Dziś komentujemy komentarze Polaków pod artykułami o Robercie Karasiu. Szymon radzi, aby Robert nie szedł na żadne ustępstwa. Weź, człowieku, nie kompromisuj się. Krzysztof. Karaś tu ciulu. Pozdrawiam z Chorzowa. Chodzi oczywiście o postać z powieści Lovecrafta, która w wersji śląskiej nazywa się Ciulu. I tutaj osobiście zwraca się do pana Karasia. Stanisław ustala dane osobowe. Koksiarz, niesportowiec, pismak z gońca piździel. Damian z domu Skóra. Miło mi. Debul. Jan postanowił zdać relację ze swoich nocnych chwil z małżonką. Niechaj śpię, adnotacja dała. Wszystkie rybki mają cipki, ciurala, ciurala, laj. A Karasie po niedozwolonych środkach dopingujących, ciurala, ciurala, laj. Dyskusję podsumowuje pan Piotr w sposób no dość wyzywający, kontrowersyjny. Szczerze mówiąc, facet osiągnął wszystko sam, a kto sądzi, że to zasługa sterydów, to...